Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będzie o paletkach. Pokażę Wam 5 palet, które moim zdaniem są esencją jesieni. Możemy znaleźć tutaj dużo ciepła, fiolety. To są właśnie kolory, które moim zdaniem są idealne na ten okres, bo wystarczy tylko wyjść z domu i zobaczyć, jakie kolory nas otaczają. Jest dużo żółci, pomarańczy, złota. Trawa już jest taka niezbyt taka ciemna, nasycona, tylko już jest troszeczkę też taka lekko żółtawa. Ta zieleń też już jest taka bledsza, więc wszystko się zmienia. I ja muszę przyznać, że trochę wchodzę w taką sezonowość też z makijażem, chociaż nie dotyczy to pazurków, bo mogę nosić i czerwony, i żółty, i niebieski, i chłodny, morski, i zielony. W tym czasie mi to nie przeszkadza, ale z makijażem twarzy to już troszeczkę inaczej jest. I ja jestem typem kolorystycznym jesienią, bardzo lubię te kolory, one do mnie pasują, dobrze się w nich czuję, więc nic takiego pomarańczowego, czerwonego, rudego na oczach mnie nie odstrasza, wręcz przyciąga i po prostu to jest coś, co bardzo lubię. Co do palet, mam tutaj przygotowane 5 palet, które moim zdaniem pasują właśnie na ten okres jesienny. Jest coś drogiego, coś super, super drogiego, no i też trochę tańsze propozycje mam i zacznę może od tej właśnie najtańszej propozycji. To jest Eveline Cosmetics, to jest paleta, którą ja naprawdę bardzo lubię. Ma świetny zestaw kolorów i jakość. I to jest też ważne, jakość jest bardzo ważna, no bo nie ma nic gorszego, jak posiadać piękne kolory, które są cudowne w opakowaniu, a na powiekach nie ma czym pracować i byle jak to wygląda. To jest paleta, która ma trochę błysku i maty. Jak widzicie, maty są takie dość intensywne, takie ceglaste, pomarańczowe i to jest praktycznie jeden i ten sam kolor. On jest naprawdę bardzo podobny do siebie, to jest duplikat. Mamy też troszeczkę ciemniejsze tonacje, aby troszeczkę przydymić na przykład oko w zewnętrznym kąciku czy na dolnej powiece. I mamy cudowne, przepiękne błyski, które są naprawdę bardzo dobrej jakości. Nie uciekają, nic nie zostaje na palcu, wszystko ładnie się przenosi na powiekę i pracuje się tymi cieniami bajecznie łatwo, więc nie trzeba mieć jakichś specjalnych narzędzi, umiejętności, wystarczy po prostu palec, wystarczy pędzel, który używamy od jakiegoś tam czasu z wszystkimi cieniami, powinien pracować dobrze, to i z tym też na pewno sobie poradzisz. Druga paleta jest od Hani i to jest paleta z fioletami. Ja fiolety uwielbiam, ale nie te na bazie niebieskiej, czyli na takiej chłodnej tonacji, tylko właśnie te cieplejsze tonacje. Mam tutaj fiolety i mam też wrzosowisko. Wrzosowisko jest nieco chłodniejsze i bardzo rzadko sięgam po te cienie, bo dla mnie są zbyt ciemne, zbyt intensywne, a po te kolory bardzo chętnie sięgam. Mamy tutaj taką tonację, też dość troszkę chłodną, ale też wydaje mi się, że w tych kolorach jest trochę ciepła i bardzo ładnie ta paleta łączy się właśnie z ciepłymi tonacjami, czyli w załamanie, wewnętrzny kącik, coś bardzo ciepłego plus to, co mamy tutaj, to naprawdę daje taki ładny, zbalansowany, jesienny makijaż.
Prawie wszystkie te cienie użyłam. Mamy tutaj naprawdę bardzo intensywne, ciemne kolory. Coś takiego jak denaturat, co pięknie wygląda w formie kreski. No i takie widzicie, takie typowo jesienne kolory, takie lekko wrzosowe, przepięknie wyglądają na powiekach. Te błyskotki są po prostu przecudowne, przecudowne. Naprawdę Hania stara się zrobić nam jak najlepszą jakość. Myślę, że jej się to udaje. Jedynym minusem tej palety jest to, że te cienie mocno się osypują, ale to jest raczej normalne przy tej formule, ponieważ mamy tutaj formułę dość średnio sprasowaną. Ta wypraska nie jest tak, wiecie, zbita, taka twarda jak kamień, tylko te cienie są takie właśnie delikatne, wystarczy leciutko dotknąć pędzlem i sporo pigmentu się nabiera. Fajna paleta, niepowtarzalna, piękna, moim zdaniem jedna z takich ciekawszych z fioletami. Teraz pokażę Wam coś, co jest naprawdę bardzo na jedno kopyto, można powiedzieć. To jest paleta bazowa, uzupełniająca na przykład do takich tonacji, do zieleni, do jakichś takich przygaszonych róży. To jest paleta Urban Dekay Naked Heat i to jest paleta, która była dość kontrowersyjna. I to są cienie, które nie były tak chwalone przez wszystkich, że to są piękne cienie, że to jest super kolorystyka, dobrze dopasowana. Tylko to było właśnie często mówione, że ta paleta nie ma nic takiego nadzwyczajnego, oryginalnego i innego w sobie, a kolorystyka wygląda tak. Moim zdaniem jest to cudo, jest to piękno, ponieważ ja się kocham w takich tonacjach i to jest paleta, która dla mnie jest idealna właśnie na okres jesienny. Mamy tutaj rudości, mamy różnej maści brązy i złota i jakieś takie brzoskwinie. No i mamy też trochę ciemniejsze kolory, które możemy wykorzystać w formie kreski albo do przyciemnienia zewnętrznego kącika lub do podrasowania, otworzenia, obniżenia troszeczkę oka na dolnej powiece. Mamy tutaj kolory, które są bardzo podobne do siebie, więc tak patrząc dwójkami, no to widzicie, tutaj nie ma nic takiego, co się odróżnia, nie ma nic oryginalnego, wszystko jest, tak jak powiedziałam, na jedno kopyto, ale dla osób, które kochają się w takich tonacjach i uwielbiają takie łatwe palety do używania, no to myślę, że powiedzą, że ta paleta jest super. Ja powiem, że jest super, bo ja się kocham w tych tonacjach. No i łącząc je właśnie z fioletami, to daje piękny efekt na powiekach, taki romantyczny, ciepły, taki otulający, który sprawia, że nosząc czarną czy szarą czapkę, wielki, obszerny szal, po prostu człowiek nie ginie i tego koloru troszeczkę ma na sobie.
Kolejna paleta to jest miniaturka Natashy Denony i to jest paleta, którą ja też uwielbiam. Naprawdę jest cudowna, ma piękną kolorystykę, też taką bardzo łatwą, codzienną. Ma piękne błyskotki, które są niepowtarzalne, nieporównywalne do niczego. Nie do Hudy, nie do Anastazji, nie do Juvia's Place, po prostu to jest coś innego. I bardzo mnie korcą duże palety, chociaż one kosztują naprawdę fortunę i chciałabym mieć wszystkie, to musiałabym chyba samochód zastawić, ale kiedyś tam kupię, kiedyś, jak jeszcze będą w sprzedaży. Na razie jest budowa, więc muszę trochę oszczędzać i mam taką paletkę właśnie, którą też uwielbiam. I ta paleta jest po prostu solo cudowna, można świetny makijaż wykonać, taki właśnie jesienny, podkreślający niebieską tęczówkę, dodający takiego blasku. Uwielbiam te maty, no i błyskotki. Są cudowne, nieważne czym nałożysz, palcem, czy pacynką, czy pędzlem płaskim, one przenoszą się jeden do jednego. Na sucho, na mokro są po prostu przecudowne i nie mogę się nachwalić tych paru kolorów, które naprawdę adoruję i uwielbiam. Ostatnia paleta. Jest to paleta cholernie droga, nie każdy może sobie na nią pozwolić, ale myślę, że wiele osób będąc w Sephorze i mając możliwość ją dotknąć, to na pewno sobie nie podarowały i tam wymacały sobie konkretne kolory. Jest to paleta z Huda Beauty i mamy tutaj paletę, która moim zdaniem na jesień wystarczy jako jedyny egzemplarz. Nie potrzebujesz nic więcej, chyba że lubisz brązy i chłodniejsze tonacje, no to można do tego dorzucić. Mamy tutaj przepiękną kolorystykę, mamy też sporo cieni, mamy wybór w różnych kolorach, chociaż tonacja jest zdecydowanie ciepła. Mamy tutaj jeden chłodny brąz, który jest idealnym brązem pod względem koloru do rozpoczęcia makijażu, do wykonturowania oka, do zrobienia takiej bazy i potem lecimy sobie z ciepłymi tonacjami, jakimi tam sobie chcemy, uzupełniamy makijaż błyskotkami też, jakimi chcemy. Mamy tutaj fiolety piękne, mamy brzoskwinie, róże, mamy takiego żuczka klasycznego, który zawsze się sprawdzi z takim ciemnym brązem, mamy tutaj kolory ceglaste, matowe, które są naprawdę mocno napigmentowane i mamy jeden cień, który moim zdaniem jest badziewny, jest niepotrzebny, nienawidzę tej formuły, nie rozumiem jej, nie lubię, więc nie będę mówić tutaj nic pozytywnego na temat tego cienia. Najchętniej bym go stąd wygrzebała i wrzuciła coś innego. Jest to paleta naprawdę bardzo piękna. Moim zdaniem kolorystyka jest piękna, dobrze dobrana i mamy tutaj szeroki wachlarz możliwości zrobienia makijaży w ciepłych tonacjach.
Do tego możemy dorzucić sobie na przykład taką paletkę z fioletami i możliwości mamy 100 razy więcej. Także jest to paleta bardzo droga, ale moim zdaniem jest tutaj różnorodność. Nie ma nic takiego na jedno kopyto, jak na przykład w tej palecie, gdzie tej różnorodności jest brak, bo tutaj są tylko właśnie kolory tak jakby idące w jedną stronę. Tutaj mamy troszeczkę większy wybór, bo jest trochę brązu, brzoskwini, różu, fioletu, no i ten żółczek, który też nie jest taki płaski. No i właśnie te błyskotki właśnie nie są takie byle jakie, tylko to są takie duochromy, które opalizują na 2-3 inne kolory, więc to tutaj nudą nie wieje. Chciałam powiedzieć chwieje, ale nie wieje. Naprawdę jest to świetna paleta, tylko niestety cena jest bardzo wysoka i nie każdy może sobie na tą paletę pozwolić, ale oczywiście tańsi producenci idą naprzeciw i takie zestawy kolorystyczne mają. Na przykład w Rossmannie czy w Hebe znajdziemy podobne paletki. I dzisiaj wszystko w tym filmiku. Dajcie znać, czy Wy też uznajecie taką sezonowość w makijażu, czy macie kilka palet i uwielbiacie je przez cały rok i nieważne, czy jest lato, zima, jesień, wiosna, używacie je na zmianę lub non-stop. Dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!